Pewnego lipcowego dnia było tak gorąco, że postanowiłem zejść do piwnicy mojego bloku, żeby wziąć stamtąd wentylator. Ze względu na wielki bałagan panujący w mojej piwnicy, przedzieranie się przez stertę gratów i bibelotów zajęło mi sporo czasu. Ale wreszcie znalazłem to, po co przyszedłem. Znalazłem tam również coś, co mnie zaintrygowało. Coś, czego nie spodziewałem się tam znaleźć. I co z całą pewnością nie należało do mnie. I nie należało też do nikogo z moich domowników. Mieszkam z matką, ojcem i siostrą. Była to oryginalna kaseta V H S z filmem Absolwent z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Jednak to nie było najbardziej zadziwiające. Na kasecie nalepiony był pożółkły plaster, a plomba na egzemplarzu była wyłamana. Na plastrze widniały słowa napisane czarnym mazakiem. Male per se. Wróciłem do mojego mieszkania, jednak jako że nie posiadałem odtwarzacza V H S, odłożyłem kasetę między książki na półce w moim pokoju i ze względu na natłok pracy kompletnie zapomniałem o całej sprawie. Jakieś pięć miesięcy później, robiąc porządki w moim pokoju, natknąłem się ponownie na tą kasetę. Ponownie się nią zaintrygowałem i postanowiłem odwiedzić posiadacza V H S. Padło na kolegę. Tak więc jednego z mroźnych zimowych wieczorów udałem się do kolegi, który mieszka w mieście sąsiadującym z moim. Usiedliśmy wygodnie na kanapie i odpaliliśmy znalezioną kasetę, uprzednio ją przewijając. To, co ukazało się naszym oczom, było makabryczne, potworne i załamujące. Na początku nagrania śnieżyło przez jakieś czterdzieści pięć sekund. Następnie pojawił się obraz. W prawym dolnym rogu widniała data dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. W pierwszym ujęciu kamera ustawiona była na kąt pokoju o bladych, gołych ścianach. Widać było również fragment okna zasłoniętego drewnianymi okiennicami. Część podłogi zdawała się być pokryta gazetami. Po kilku nerwowych ruchach kamery, operator, kimkolwiek był, ustawił kamerę na środku pokoju bez mebli. Emaliowana wanna, a w niej nieprzytomna lub martwa dziewczyna o brązowych, kręconych włosach. Widok był tak kuriozalny, że zrobiło mi się niedobrze. Biel ścian, zasłonięte okna i dziewczyna w wannie tworzyły klimat izolacji, zamknięcia i poczucia, że taka nienaturalna sytuacja musi się skończyć źle. Operator, kiedy już ustawił kamerę na centralnej części pokoju, wszedł w kadr. Był to olbrzymi, gruby mężczyzna w białym podkoszulku, bokserkach i w czarnych skarpetach. Twarzy nie było widać dokładnie, gdyż jakość nagrania była kiepska, jak to bywa na nagraniach V H S. Ale dało się zauważyć długie, tłuste włosy opadające na ramiona i kark oraz zarys okrągłych okularów. Mężczyzna podszedł do dziewczyny w wannie, złapał ją za włosy i kilka razy uderzył o kant wanny jej głową, tak, że aż ta się obudziła.
wydając z siebie krzyk cierpienia. W tym momencie roztrzęsiony kolega nacisnął przycisk wysuń na odtwarzaczu, wyłączając nagranie. Przez chwilę siedzieliśmy, nic do siebie nie mówiąc. Wyszliśmy na dwór trochę się przewietrzyć i ochłonąć. Stwierdziliśmy, że musimy zobaczyć nagranie do końca. Dalej było jeszcze gorzej. Mężczyzna wyciągnął dziewczynę z wanny i czerwoną cegłówką zaczął uderzać się w głowę. Dziewczyna siłą odrzutu uderzyła się w kant wanny. Słychać było jej krzyk i błagania o litość. Grubas bił ją coraz mocniej i mocniej, tak jakby czerpał energię z tego, że dziewczyna błaga go o litość. W kadrze było widać coraz więcej krwawej czerwieni, już nie tylko zalewającej nagie ciało dziewczyny, ale także kazety na podłodze. Kiedy było już po wszystkim, mężczyzna podszedł do kamery z szaleńczym, ale spokojnym uśmiechem na twarzy, wyłączając kamerę. W następnym ujęciu kamera skierowana była na inną ścianę, jak mniemam tego samego pokoju. W ścianie tej zrobionej była wielka wyrwa, a obok stały czerwone cegły. Grubas przytaszczył zwłoki swojej ofiary i włożył je do wyrwy i następnie zaczął je zamurowywać. Zaraz po obejrzeniu nagrania, przerażeni, zmęczeni i przygnębieni, zadzwoniliśmy na policję. Funkcjonariusze zabrali kasetę, a my z kolegą siedzieliśmy jeszcze długo w milczeniu, borykając się z tym, aby nie popaść w szaleństwo. Parę dni później zostałem wezwany na przesłuchanie na miejscowy komisariat policji. Potem jak opowiedziałem, gdzie znalazłem kasetę, policjant prowadzący sprawę powiedział mi, że nie obejrzałem całego nagrania. Powiedział również, że z uwagi na to, że sprawa dotyczy mnie, pokaże mi resztę nagrania. Siedząc w gabinecie na komisariacie policji, znowu stałem się obserwatorem tego piekielnego nagrania. W dalszej jego części widać było grupkę ludzi, bawiącą się z okazji, prawdopodobnie w Sylwestra na korytarzu mojego bloku. Byłem pewny, że za obiektywem stał oprawca młodej dziewczyny. Po pewnym czasie grupka ludzi na korytarzu udała się w stronę drzwi do jednego z mieszkań. Na drzwiach widniał numer. Numer mieszkania, w którym mieszkam. W tym momencie wybuchnąłem rozpaczliwym płaczem. Czułem się okropnie. Przytłoczyła mnie świadomość, że od dwa tysiące pierwszego roku, czyli o, w roku, w którym przeprowadziłem się do mieszkania, nie mieszkałem tylko z matką, ojcem i siostrą. Uświadomiłem sobie, iż pokój, w którym doszło do masakry, jest łudząco podobny do pokoju, w którym zamieszkuje moja siostra. Teraz czekam na ekipę techniczną, która rozbije ścianę i odkryje tajemnicę, z czym mieszkałem przez dziesięć lat. Zastanów się, co znajduje się w twoich ścianach.